Piwo się psuje. Potrzebujemy świeżej partii. Słyszysz, co do ciebie mówię?
Tia, piwo się psuje.
Wygląda na to, że jednak coś do ciebie dociera. Dopilnuj, żebyśmy wkrótce dostali. Jesteś tym gościem, co to wszędzie węszy.
Mamy pokoje. Potrzebujesz pokoju? Porozmawiaj z Delphine. Chodzą szepty. Chłopak z wichrowego tronu imieniem Aventus Aretino. Znasz kaplicę Azury. Podobno mroczne... Spójrz na to. Ludzie Jarla zostawili tu ten list gończy.
Wyglądasz na osobę, która sporo podróżuje. Na kogoś, kto widział odległe miejsca.
Nie jest tak. Masz jakieś piwo albo miód? W porządku.
Rzeczna puszcza. Pokażę ci, co potrafię. Pokażę ci, co potrafię. Z pewnością pokażę ci, co potrafię. Miłego dnia.
Nieźle sobie radzisz. Byłby z ciebie dobry tarczownik. Nie jesteś stąd, co? Nic nie wiesz o towarzyszach. To zakon Za odpowiednią opłatą zjawiamy się i rozwiązujemy problemy. To nie moja starusz. Powodzenia, jeśli planujesz się z nim spotkać.
Walcz z nami, a będzie o czym opowiadać. Idź do Jorrvaskr. Potrzebujesz czegoś? Do następnego razu.
Wiatr niesie dziś woń krwi. Czeka nas dobre polowanie. Jeśli chcesz ze mną polować, musisz mieć szybkie nogi i jeszcze szybsze oczy. Samemu i Ramorowi nie starczyłoby cierpliwości, by zająć się tutejszym motłochem.
Stać! Smoki. Rzeczna puszcza też jest w niebezpieczeństwie? No to lepiej idź. Stać! Smoki szaleją.
Zapłacimy, ile będzie trzeba, ale musimy mieć więcej mieczy dla cesarskich żołnierzy.
Mam tu parę niezłych egzemplarzy. Rozejrzyj się. Zajrzyj do sklepu, jeśli będziesz czegoś potrzebować.